Trzy.
Widzowie, widzowie, challenge, challenge. On zjada dwie papryczki, chili naraz. Jedna mała, jedna duża. Dwie naraz, lecisz.
Nie, nie jedną naraz, proszę.
Pierw zjedz tą małą.
Dobra.
Zobaczyć, czy jest ostra, bo te małe są bardzo ostre.
Nie, nie była tamta. Boję się tej.
Lecisz. Słuchaj, to jest papryczka chili naprawdę.
Dobra, jednak jest.
On przed chwilą, on to jest już chyba jego piąta.
No to będzie piąta. Trzy, dwa, jeden. Widzowie, zostawcie łapkę w górę za to poświęcenie.
Naraz. Ja pierdzielę.
<laughs>
Ale będzie sraka.
Dobra, koniec.
Nie polecamy jeść ostrych papryczek.
Nie, nie polecam.
Bardzo źle się skończyło.